Cześć, ja jestem Devon i witam was na czwartym odcinku z serii od zera Farming Simulator dwadzieścia pięć. I od razu zaczynamy z grubej rury, bo wypożyczyłem sobie klasa, małego klasa z turem, żeby zacząć, żeby mi się po prostu łatwiej ładowało palety, no bo w ostatnim odcinku zresztą jak widzieliście, tym małym, tą małą ładowareczką to się no po prostu nie dało ładować, dlatego postanowiłem, że teraz się nie będę męczył, już wolę zapłacić no trochę więcej, no bo z sześć tysięcy wyniosło mi same wypożyczenie, a tam miałem za tam czterdzieści tysięcy na zawsze ten, tą ładowarkę, ale mówię, raz załaduję i będę miał spokój. Na dodatek tego klasa jeszcze dzisiaj wykorzystam do innych rzeczy, więc i tak mi się zwróci. No i tak, załadowałem trzydzieści jeden tysięcy litrów, nie ładowałem wszystkiego, bo wiedziałem, że to jest malutki klas i raczej sobie nie poradzi, a szczególnie, że tam na drodze jest taka górka, bo postanowiłem, że pojadę na najdalszy skup jaki jest, bo tam była najlepsza cena, choć yy, uważam, że to był błąd, no bo te dwadzieścia czy trzydzieści euro więcej na, na, to nie jest taka duża ilość, żeby, żeby jakoś mi to zrobiło dużą różnicę. I tak szczerze to mogłem pojechać na ten skup tutaj przy farmie, ale no dopiero potem sobie pomyślałem, że to jest bez sensu. No i dobra, dojechałem na miejsce, wyładowałem, oczywiście za wcześnie rozpiąłem pasy i mi pospadało trochę palet, ale szybko pozbierałem i reszta też się sprzedała. Mam już dziewięćdziesiąt tysięcy, ponad dziewięćdziesiąt tysięcy, no już fajny pieniądz. Powiem wam, że no te tunele są strasznie opłacalne, to znaczy szklarnie, nie tunele, bo szklarnia to nie tutaj, tylko na innej serii. Są bardzo opłacalne, naprawdę. Yy, ile ja je mam? Dwa miesiące? Dosłownie, no dosłownie dwa odcinki w sumie można powiedzieć, że mam te szklarnie, a już takie pieniądze. Oczywiście to nie są wszystkie pieniądze, jakie dostanę, bo dopiero sprzedałem połowę tych palet, jakie mam, ale to zaraz zobaczycie, ile będzie łącznie ze wszystkich, wszystkich palet, jakie mam. No i dobra, jestem z powrotem na gospodarstwie, tym moim gospodarstwie. No nawet nie można tego na razie nazwać gospodarstwem, tylko nie wiem, jakąś plantacją, ale no. No naprawdę powiem wam, że bardzo fajnie się teraz ładuje tym ciągnikiem, no nieporównywalnie. W porównaniu do tego, co tam było w ostatnim odcinku, no to, to jest niebo a ziemia. No i dobra, palety załadowane, dwadzieścia cztery tysiące litrów jest. Nie pokazywałem wam wszystkiego, no bo to nie ma sensu, no chyba każdy wie, jak się ładuje palety, a jak nie wie, to widział zresztą przed chwilą urywek. No i co, wjechałem na ten skup. Jeden, jedynym minusem tego skupu jest to, że ma bardzo mały ten punkt sprzedażowy, ale to sobie poradziłem. Zepchnąłem wszystkie palety, a tego, czego nie mogłem zepchnąć, to wziąłem, sprzedałem e, przyczepkę, no bo i tak ona teraz mi nie będzie potrzebna, bo planuję sprzedać palety raz na rok, jak jest najlepsza cena. No bez sensu sprzedawać, nie wiem, w marcu czy w kwietniu, czy tam w środku roku, jak są strasznie tanie, bo to chyba po tysiąc sześćset czy tysiąc osiemset chodzą, no to wolę przetrzymać cały rok te palety wszystkie i sprzedać je za jednym razem i kosić porządny hajs. No tak jak w ostatnim odcinku was się pytałem, czy skipować trochę czas, czy nie, no to widziałem komentarze, że no przeskipuj, no bo to bez sensu, żebyśmy czekali na nie wiadomo co. I ja się z tym zdaniem waszym zgadzam, no bo według mnie to już by się zaraz nudne stało, jak ja bym to samo nagrywał i nic by się nowego nie działo. Dlatego postanowiłem, że jak przeskipuję ten miesiąc, czy tam niecały, to się nic nie stanie.
I też jest pytanie takie do was, co sądzicie o tym, żeby zacząć już może używać jakichś modów? Czy jeszcze nie? Czy jeszcze jest za wcześnie? Czy jeszcze, nie wiem, kupić dopiero coś i dopiero wtedy używać modów? Bo tak jak w ostatnim odcinku wspomniałem o tym Cytrusie Świadku, że wydawało mi się, że oni nie używali żadnych modów, to ktoś z was mi napisał, że oni używali mody, no i faktycznie używali, dlatego mm, postanowiłem, że w sumie może by zacząć też używać modów, nie grać do końca sto procent bez, no bo z drugiej strony yy, no też to będzie nudne w końcu, jak będę tylko grał na oryginalnych, no powiedzmy szczerze, w tej wersji gry akurat nie ma dużo ciągników, nie ma dużo maszyn, no jest uboga ta gra, dlatego postanowiłem, że może jednak się przekonam do tych modyfikacji i wgram parę. Oczywiście nie na razie, tylko teraz was się pytam, co wy na ten temat sądzicie. Czy wgrywać, czy może dalej kontynuować tak i dopiero jak się jakoś bardziej rozwinę, no bo na razie mam te sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, no i może jest za wcześnie jeszcze, jeszcze się wstrzymać z tymi modyfikacjami i dopiero jak na przykład już będę miał jakąś większą farmę, taką, którą można zbudować z oryginalnych maszyn, to dopiero bawić się w modyfikacje. No powiedzmy sobie szczerze, no nie będę co odcinek, czy tam co dwa odcinki jeździł i napełniał wodą tych szklarni, bo to zajmuje strasznie dużo czasu i tak myślę, żeby na przykład wgrać sobie modyfikację na automatyczne nawadnianie. Ona oczywiście pobiera jakieś pieniądze, czyli to będzie fair i nie jest tak, że ja będę za darmo miał tą wodę. Ona będzie normalnie się uzupełniała za pieniądze. I według mnie może użyję tej modyfikacji. No i tak samo super siła też by mi się przydała, no bo no jest ciężko. Dlatego tak myślę, że nie, może jeszcze z dwa, trzy odcinki i wtedy zacznę może już coś wgrywać. Dobrze było jakąś super siłę, dobrze było już właśnie te auto uzupełnianie tej wody, no bo to dużo by mi ulepszyło grę i przyspieszyło trochę tą grę, no bo ta seria też nie chce, żeby ona trwała tysiąc odcinków czy sto odcinków, tylko żeby raczej, nie wiem, na pięćdziesiątym czy na sześćdziesiątym maksymalnie już może się skończyła, no bo nie wiadomo ile tego nie będę ciągnął, no bo to się też staje nudne. No już fajnie było jakoś zrobić nową serię z farminga, dwudziestki piątki, bo pewnie fani farminga, co wejdą na YouTube'a, mają pewnie to samo, czyli cały czas oryginalne maszyny, cały czas oryginalna mapa, a ja już bym chciał zaraz coś zacząć kombinować innego, dlatego tak myślę, żeby może zacząć, nie wiem, od dziesiątego odcinka już używać modyfikacji, trochę sobie ułatwić tą grę, przyspieszyć ją na pewno i was trochę nie zanudzać też tym samym, bo tak szczerze to co odcinek przez jeszcze z dwa, trzy odcinki będę jeździł tylko, y, nawadniał y, te tunele i będę sprzedawał palety, no w sumie co ma się innego dziać? I a, i robił kontrakty. No bo mam na razie sto osiemdziesiąt tysięcy, jak sprawdzałem moja łąka, którą chcę kupić, kosztuje dwieście pięćdziesiąt czy dwieście dwadzieścia. Plus do tego e, zagroda dla kóz kosztuje chyba sto tysięcy, dla, dlatego według mnie trochę jeszcze trzeba będzie tam to poczekać, no bo jeśli teraz kupię łąkę, to nie będzie mnie stać na zagrodę, a tym bardziej potem na kozy. No bo tak, jak coś to ja będę trzymał kozy, nie chcę owiec, bo to też każdy robi w sumie, krów tak samo, może krowy kiedyś zrobię, ale na razie nie, na razie będą same kozy. Dlatego co o tym sądzicie? Czy może wgrać parę modów? Oczywiście za, kar- za parę odcinków, nie od razu, nie już, na, nie już w następnym odcinku, tylko jeszcze trochę się rozwinąć i dopiero potem y, użyć modyfikacji. Albo na przykład w kolejnym odcinku dodać tylko jedną modyfikację, czyli, czyli na przykład automatyczne uzupełnianie wody w y, tych tunelach. Bo to, y, tak jak widzicie teraz, ca-, cały czas jeżdżę i tylko uzupełniam tą wodę i pół odcinka w sumie na uzupełnianiu straciłem. Co o tym sądzicie? W czasie jak uzupełniałem sobie wodę, to tak pomyślałem, że skoro mam sto osiemdziesiąt tysięcy, to dlaczego by tego nie wydać? I postanowiłem postawić jedną szklarnię i na dodatek do tego ten taki malutki skup, żeby nie musieć wozić tam właśnie pod drogę, to będę sobie tylko wypychał te palety do skupu i automatycznie one się będą sprzedawać i dzięki temu sobie przyspieszę trochę e, robotę, no bo no nie będę musiał ładować tego, wozić, albo nie będę musiał tego łapać sobie w, na tur i przewozić, tylko po prostu będę wypychał, one się automatycznie będą sprzedawały. No i według mnie takie usprawnienie jest fajne. Jak wy macie jakieś pomysły jeszcze na jakieś usprawnienia, jakieś macie jakieś triki swoje, których używacie i które przyspieszają bardzo mocno zarabianie, w, przy tunelach oczywiście, mówię o tunelach, przy sprzedaży jakiejś, przy nawadnianiu czy coś, to możecie mi napisać, to chętnie skorzystam z waszych sposobów i oczywiście jeśli ktoś da bardzo fajny sposób, to o nim wspomnę w następnym filmie, albo i nawet pokażę cały komentarz na, na filmie, żebyście sobie mogli zobaczyć, kto i co zaproponował i po prostu takie wynagrodzenie będzie, jeśli ktoś w ogóle chce. No i jeszcze w międzyczasie postanowiłem, że trochę odświeżę to miejsce, bo było tutaj pole i ciężko mi się jeździło po nim, dlatego wziąłem i posiałem trawę, oczywiście pędzlem, nie bawiłem się już w siewnik i w sianie i tak dalej, dlatego pędzlem wziąłem po prostu, zasiałem trawę, na dodatek jakby tą drugą trawę położyłem na to, nie samą teksturę podłoża, tylko jeszcze na górę dałem trawę już rosnącą, żeby jakoś to tak wyglądało ładnie, bo sama ta tekstura taka trawy na podłożu wygląda tak średnio, a jak jakieś tam źdźbła wystają, to jest od razu ładniej.
W czasie jak będę dalej uzupełniał tą wodę, to postanowiłem, że wezmę jakiś kontrakt na zasiew, ale coś tu nie, nie zagrało i ten siewnik nie chciał się napełnić nasionami, dlatego pojechałem i po prostu chciałem odpalić pracownika, ale też się okazał jakiś problem, bo niestety to nie jest odpowiedni miesiąc na, na siew. No i trochę się zdziwiłem, bo mamy zadanie na siew, a jest luty, a oni każą mi siać. Trochę się zdziwiłem, ale, ale to nie ma co. No i dobra, teraz wsiadłem do kultywatora, no bo zauważyłem, że kończy już się kontrakt, to postanowiłem, że ja szybko wsiądę, dokończę go, żeby móc potem odpalać kolejne kontrakty. No i dobra, po skończonych kontraktach znowu przyjechałem uzupełniać wodę. No, według mnie to chyba już czas wgrać w sumie tego moda na tą wodę, żeby ona się sama uzupełniała i nie, żebym nie jeździł z tą beczką. Będą mi zabierane pieniądze co, co chwila, za każdy litr wody tam będą pobierane jakieś pieniądze, więc uważam, że to będzie fair. To nie jest taka modyfikacja, że daje nielimitowaną wodę. I co o tym sądzicie? Ja to chyba zrobię. Na pewno to ulepszy grę i ta gra nie będzie taka nudna, że będę musiał cały czas jeździć z tą beczką, a w tym, a w tym czasie, co będzie się automatycznie nawadniała woda, ja będę robił sobie coś innego.
No i dobra, dzisiaj taki krótszy odcinek, no bo mam trochę urwanie głowy i mam za dużo roboty, ale postaram się następny zrobić dużo, dużo dłuższy. No i co? Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć.